Dzień dobry, nazywam się Robert Sadowy i chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować klimatyczną nieruchomość w Komorowie Żuławskim z pięknym widokiem na okolice jeziora Drużno. Dom znajduje się w odległości ośmiu kilometrów od miasta Elbląga i posadowiony jest na działce o powierzchni tysiąc sześćset dziesięć metrów kwadratowych, a powierzchnia użytkowa tego domu to dwieście czterdzieści metrów kwadratowych. Jesteśmy na tarasie w ogrodzie od strony zachodniej. Jest to idealne miejsce do wypoczynku i spędzania wolnego czasu w towarzystwie rodziny i przyjaciół, zjedzenia wspólnego obiadu oraz poczytania książki. Obecnie znajdujemy się na pierwszej z dwóch kondygnacji tego domu. Jest to obszerny salon wraz z jadalnią, do którego przylega dobrze doświetlona kuchnia. Z salonu mamy wyjście na dwa tarasy znajdujące się od zachodniej strony domu z dostępem do ogrodu. Znajdujemy się na piętrze w holu, który łączy wszystkie pomieszczenia na górnej kondygnacji. Sypialnia rodziców to największe pomieszczenie na piętrze z dostępem do balkonu usytuowanego od strony zachodniej. Dom jest w całości podpiwniczony, w skład czego wchodzi również dwustanowiskowy garaż. Nieruchomość wyposażona jest w instalację solarną, która w pełni zabezpiecza domowników w ciepłą wodę użytkową. W takim razie podsumujmy. Dom o powierzchni dwieście czterdzieści metrów kwadratowych z pięknie zagospodarowanym ogrodem, zlokalizowany w malowniczej okolicy jeziora Drużno. Dziękuję Państwu za wspólny spacer po nieruchomości. Zachęcam do kontaktu i umawiania się na dzień pokazowy. Robert Sadowy.
Czekaj, co, co miałem powiedzieć? Dzień dobry, nazywam się Robert Sadowy. Chciałbym Państwu zaprezentować malow... Mam dziurę w mózgu dzisiaj, nie? Klimatyczną. Klimatyczną i z pięknym widokiem na okolice jeziora Drużna. Klimatyczną. Nie, posadowiona jest. Tam nie ma w ogóle domu już w środku, nie? Dom, dom znajduje się w odległości, tak? To jest dobrze napisane? Jest to idealne miejsce do wypoczynku. Jestem wyluzowany?
Nie, ale...
Zjedzenia wspólnie obiadu. Ale nie jest już tak gorąco.